Naksos to największa i najbardziej zielona z wysp archipelagu Cyklad. Pachnie oliwkami, winogronami i cytrusami, z uprawy których znana jest nie tylko w Grecji. Według mitologii greckiej Ariadna, córka króla Krety Minosa, pomogła Tezeuszowi wydostać się z labiryntu, dając mu kłębek nici. Tezeusz po zabiciu Minotaura, wracając do Aten, zabrał ze sobą Ariadnę, którą obiecał poślubić. Na Naxos Tezeusz porzucił Ariadnę, którą następnie zauroczył się młody bóg Dionizos. Zabrał ją ze sobą na Olimp i pojął za żonę. Jako dar ślubny ofiarował jej wykonany przez Hefajstosa złoty diadem, który później stał się konstelacją niebieską, zwaną dzisiaj Koroną Północną. To właśnie Dionizosowi w starożytności poświęcona była ta wyspa. Naxos zachwyca wspaniałą cykladzką architekturą, smakuje słodkim likierem cytrynowym i błyszczy marmurem. Z wyspy można się dostać groblą na wysepkę Palatia, gdzie znajduje się najbardziej rozpoznawalny symbol wyspy, Portara, brama świątyni Apollina, której budowa nigdy nie została zakończona.
Miasto Naxos zachowało autentyczny i tradycyjny charakter, silny lokalny kolor oraz piękną architekturę złożoną z elementów weneckich i cykladzkich. Byliśmy tylko w jednym mieście i to krótką chwilę. Cała wyspa zapewne jest równie piękna i należałoby ją też zwiedzić.